Nazare to jedno z najpiękniejszych nadmorskich miasteczek portugalskiego Costa de Prata, Srebrnego Wybrzeża. Miasto położone jest nad rozległą, piaszczystą zatoką, która leży w cieniu masywnego cypla Sitio. Dawniej osłaniał on flotę rybacką Nazare, a łodzie cumowano przy plaży, gdzie były chronione przed surowością Oceanu Atlantyckiego. Nazare rozwinęło się z małego miasteczka rybackiego w popularne turystyczne miejsce, zachowując przy tym swój wyróżniający je charakter i dumne dziedzictwo. Wzdłuż plaży nadal ciągną się brukowane uliczki. Tradycyjne domy rybaków zostały przekształcone w stylowe hotele, a starsze kobiety w dalszym ciągu noszą tradycyjne stroje. Praia da Nazare, ta rozległa piaszczysta plaża, jest uważana za jedną z najlepszych plaż na Srebrnym Wybrzeżu. Osłonięta przed silnymi wiatrami i prądami Atlantyku, jest idealnym miejscem na relaks lub zabawę z rodziną. Sitio, historyczna i pełna uroku dzielnica Nazare, położona jest na szczycie ponad stumetrowego klifu. Dzielnica od wieków jest ważnym celem pielgrzymek, a wewnątrz sanktuarium Pani Naszej z Nazare znajduje się wyjątkowa relikwia. To mała, pomalowana figurka z czarnego drewna, zwana jako Nossa Senhora da Nazare. Jest uważana za jedną z najstarszych rzeźbionych figurek Matki Bożej Karmiącej Dzieciątko Jezus. Według tradycji miał ją wyrzeźbić sam święty Józef w Nazarecie. Pierwszy kościół w tym miejscu stanął w szesnastym wieku. Jednak obecna bryła jest wynikiem licznych przebudów między siedemnastym a dziewiętnastym wiekiem. W środku kościół w Nazare zachwyca barokowymi wykończeniami i przede wszystkim możliwością zobaczenia cudownej figurki Matki Bożej.
Dwie dzielnice Nazare, Praia da Nazare, Sitio da Nazare, łączy Elevado da Nazare, kolejka linowo-terenowa w formie windy. Pierwsza kolejka została uruchomiona już w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a została ona zaprojektowana przez portugalskiego inżyniera Raul Messinhedi Ponsard, tego samego, który zaprojektował słynną windę Santa Justa w Lizbonie. Obecne wagony pochodzą z dwa tysiące drugiego roku. Przejażdżka windą kosztuje w obie strony cztery euro i zapewnia niezapomniane widoki na plażę Nazare.
Nazare to miejsce, w którym występują jedne z największych fal na świecie, a w zimie mogą one osiągać nawet ponad trzydzieści metrów. Potężne fale Oceanu Atlantyckiego są kierowane przez największy podwodny kanion Europy, zanim zostaną wyrzucone na jego przód, by utworzyć fale wyższe niż większość domów. Zimą nieustraszeni surferzy surfują po tych ogromnych falach, a wydarzenia te przyciągają ponad sto tysięcy widzów rocznie.
Na końcu cypla Sitio znajduje się fort Świętego Michała Archanioła. Jest to szesnastowieczny fort obronny, który miał chronić przed najazdami piratów. Od tysiąc dziewięćset trzeciego roku fort pełni funkcję latarni morskiej oraz mieści się w nim muzeum poświęcone ekstremalnemu surfingowi w Nazare. Znajduje się tam imponująca kolekcja desek surfingowych, a z blanków roztacza się fantastyczny widok na plażę i ocean. Nad samym urwiskiem ponad stumetrowego klifu zachowała się do dnia dzisiejszego pierwotna kapliczka, wybudowana nad grotą, w której kiedyś była umieszczona figurka Matki Bożej z Nazare, a która następnie została przeniesiona do wybudowanego kościoła.